Szanowni Państwo, okres świąteczny w Galerii Tarnovia obfituje w dużo wydarzeń, które dla Państwa przygotowaliśmy. 25 listopada w Galerii Tarnovia będzie Black Friday. Sklepy przygotowały dla Państwa promocje i specjalne rabaty. 25 listopada również są urodziny Galerii Tarnovia. Z okazji urodzin na profilu Facebook Galerii będzie można wziąć udział w konkursach, wygrać karty podarunkowe oraz bilety do kina. 3 grudnia w Galerii Tarnovia zagości Mikołaj. Dzieci oprócz spotkania z Mikołajem będą mogły wziąć udział w konkursach i zabawach z nagrodami. 2 i 3 grudnia w Galerii Tarnovia odbędzie się kiermasz płyt winylowych. Na kiermasz zjeżdżają ludzie z całej Polski, więc myślę, że to też będzie specjalna okazja do tego, żeby zakupić jeszcze prezenty pod choinkę. Od 16 do 18 grudnia w Galerii Tarnovia będzie kiermasz świąteczny. Na kiermaszu można będzie kupić różne ozdoby świąteczne, może jeszcze też jakieś rzeczy na prezenty oraz wyroby też na stół świąteczny. Od 1 do 18 grudnia w Galerii Tarnovia będzie event włoski. Podczas eventu będzie można kupić wyroby, oryginalne wyroby włoskie, oliwki, sery, oliwę, prosto z Włoch. Zapraszamy również w okresie świątecznym do naszego Multikina. Multikino przygotowało dużo atrakcji, filmów, premier. Także na pewno jest to taki okres świąteczny, gdzie można spędzić z rodziną w kinie. Można tatusiów wysłać z dziećmi do kina. Mam nadzieję, że z Galerią Tarnovia poczujecie Państwo klimat świąteczny, nie tylko podczas zakupów, ale i spędzenia miłego czasu.